Cześć, witam bardzo serdecznie w nowym odcinku, w którejś części Movie Star Planet. Jak widzicie, jestem V I P-em na miesiąc. Dwa dni temu zostałem nim. Zakręcimy sobie dwa razy kołem. I chcę się dowiedzieć, yy, pięć i dwieście jest. I chcę się dowiedzieć.
No bo to jest, siatki są mokre.
Boże.
No tak to i dlatego ten karton.
I chcę się dowiedzieć o tej skarbonce, jak zrobię tutaj diament. Bo tu się pisze dzienny bonus Star Coins, dzienny bonus Diamonds i dwadzieścia pięć procent bonusu. Piszcie mi w komentarzach, o co w tym chodzi, bo diamondsów nie zostaje, tak jak widzicie. Mam tak zakładany.
Lepiej chyba jakby, jakbym nie otwierała w ogóle tego plecaka. <laughs> Mniej roboty.
Miła jesteś.
Dobra.
Ech, matko, jak to mnie męczy. Tytuł mnie, mi się nie podoba. Ciuchy nie za bardzo. Ja już wolę takie ładne ciuchy, tak jak mam teraz na sobie. I proszę was, proszę was, żebyście mi robili looki, jak mam wyglądać, bo naprawdę ja się ubieram jak tylko mi się podoba. No ta stylowa nie za bardzo, ale ale już wam pokazuję co, ale no zobaczycie te ciuchy wszystkie, no teraz wam tego nie pokażę, bo naprawdę te i te to tak pasuje. Zobaczycie zresztą na moich lookach.
To wszystko jest dobre, to wszystko było super.
Mi się podoba bardziej to, to i to.
To ja zrobię dodatek do gier, ja C S.
I tak mi się właśnie ta stylowa podoba.
Mm. Kurwa, i ten. Aż zardzewiał.
I co jeszcze mam tutaj wam pokazać?
A ty wytrzyj sobie.
Nie, to odhaczy się i tyle.
Mm. Może napiszemy w statusie, że nagrywam
A to nie wygląda nasza oglądania. A może tego pierwsza przetestujesz.
jakieś tam serduszko. Bardzo mi się podoba, to jest emo, emoji V I P. Mamy taki, ale to jest, jest tutaj. To jest moja najlepsza z V I P-owski. Piszcie mi w komentarzach, czy też tą emoji lubicie, czy nie lubicie. Nagrywam jakieś spotkania, czy coś, może jakieś pozdrowienka, coś. Hej it, hej it, widzicie, po, pozdrawiam was, moi kochani. Pozdrawiam, pozdrawiam, pięknie pozdrawiam, pozdrawiam. No, chcecie wiedzieć, jak macie V I P, to możecie sobie zmieniać kolory. I ja mogę pisać się na przykład na i pozdrawiam. Coś mi tutaj wyskoczyło. Z góry przepraszam was za te lagi. Pokażę wam teraz moje animki, które kupiłem.
Sąsiadka. Ja myślałam, że tam w domu.
No mało jest tych animek. Te yy, idę, idę sobie na spacerek i mówię, kto tam. I tak dalej, i tak dalej. Tu jest tych o subskrypcjach, tu jest kakanka. No jak widzicie, mogliście zauważyć subskrybę. I właśnie macie mi subskrybować mój kanał. To może to się teraz daje na filmiku. Zapiszemy się. I tak proszę wam bardzo, założyłem klubik na M S P za y, stwórz za V I P. Pokażę wam, o co chodzi. Moje kluby.
No i o to właśnie tu chodzi. Ja mam to i mam czy kluby. Jest, jestem bohaterem. Jo, ziom, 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 ziom. O, i tak yy, wydam wam opis na tym. Yy, opis, oczy, opis właśnie, czytajcie, co chodzi z tym klubem, bo ja wam teraz to powiem, ale ja mówię niewyraźnie, bo mi się język plącze. I o to w tym chodzi, że jak macie tak, to ja wybieram sobie jedną z tych, to jest listy życzeń. Piszcie w komentarzach, jak się nazywacie, zapiszecie się do mojego klubu i na przykład mówię, a nie pamiętam tej nazwy, no to będzie te same, na przykład dziewięć, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, dam tej prezent jeszcze raz i to będzie właśnie refer. Ktoś przyszedł. Muszę kończyć ten odcinek, na tym odcinek polega. Pa, pa.